Szanowny Panie Ministrze, Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym bardzo wszystkich Państwa powitać, mimo że widzimy się zdalnie, na uroczystości inaugurującej rozpoczęcie działalności Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa. Chciałbym powiedzieć, że dzisiejsze nasze spotkanie jest zwieńczeniem bardzo intensywnych prac, których celem było utworzenie jednostki szkoleniowo-eksperckiej będącej odpowiedzią na wyzwania współczesnego świata, wyzwania związane, związanych z cyberbezpieczeństwem, z obroną cyberprzestrzeni. W tym miejscu chciałbym podziękować ministrowi Obrony Narodowej, panu Mariuszowi Błaszczakowi, za zaufanie i powierzenie mi funkcji dyrektora Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa. Słowa podziękowania kieruję również do osób, które wspierały i były zaangażowane w formowanie Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa. Podziękowania składam byłemu sekretarzowi stanu, panu Tomaszowi Zdzikotowi oraz dyrektorowi Narodowego Centrum Bezpieczeństwa Cyberprzestrzeni, panu generałowi Karolowi Molendzie. Wyrazy wdzięczności za udzielone wsparcie składam również dowódcy generalnemu rodzajów sił zbrojnych, panu generałowi Jarosławowi Mice oraz rektorowi Wojskowej Akademii Technicznej, panu pułkownikowi profesorowi Przemysławowi Wachulakowi. Również chciałbym podziękować wszystkim żołnierzom i pracownikom resortu Obrony Narodowej, którzy przyczynili się do powstania w tak szybkim tempie Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa. Szanowni Państwo, cyfryzacja zmienia nasze życie i cały świat w niepowtarzalny sposób i w tempie, jakiego nikt jeszcze kilka, kilkanaście lat temu się nie spodziewał. Zależność od technologii, ale również ludzi, którzy potrafią nią władać, rośnie w każdym aspekcie gospodarki i działalności człowieka, w tym w szczególności w obszarze bezpieczeństwa, bezpieczeństwa narodowego, bezpieczeństwa cyberprzestrzeni. Dostrzegło tę tendencję już NATO, które uznało cyberprzestrzeń jako jedną z domen operacyjnych. Również Ministerstwo Obrony Narodowej wśród, wśród swoich zadań cyberbezpieczeństwo potraktowało jako jeden z priorytetów.
Widać to szczególnie we wspomnianym już wcześniej programie, który został zainicjowany na początku lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku cybermil kropka p l. Jednym z filarów tego programu jest edukacja, szkolenie i treningi. Eksperckie Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa, które rozpoczęło swoją działalność drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, wpisuje się w ten program. Misją Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa jest budowanie kapitału eksperckiego Resortu Obrony Narodowej w trzech aspektach: cyberbezpieczeństwo, kryptologia i I T, poprzez kształcenie i doskonalenie zawodowe kadry Resortu Obrony Narodowej. Eksperckie Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa odpowiada za realizację i koordynację kształcenia zasobu osobowego Resortu Obrony Narodowej w sferze cyberbezpieczeństwa, kryptologii i I T. E C S C oddziałuje na cały resort. W związku z tym Eksperckie Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa zostało podporządkowane pod Ministra Obrony Narodowej. Pierwsze zaplanowane szkolenia rozpoczęły się już dziewiątego listopada. Jeśli chodzi o szkolenia, prowadzone są zarówno w trybie stacjonarnym, online'owym, jak i hybrydowym. Zostały opracowane ścieżki i katalogi szkoleń. Wśród kategorii szkoleń, które zostały przygotowane, można wymienić administrację i bezpieczeństwo sieci systemów teleinformatycznych, testowanie sieci systemów, informatykę śledczą, big data. Również jest cykl szkoleń dedykowanych na potrzeby nowo tworzonych Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni, jak również funkcjonującego przy N C B C C S I R T U M O N. E C S C to współpraca z ekspertami. Rolę wykładowców pełnią eksperci między innymi, którzy swoim doświadczeniem wspierali szeroki obszar cyberbezpieczeństwa, kryptologii i I T. Specjaliści współczesnego pola walki, jak również eksperci od grup między innymi takich jak A P T, OSINT, malware, informatyka śledcza. Wśród ekspertów są również cywilni specjaliści z sektorów, z którymi kooperuje wojsko. Cele Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa na najbliższy rok to przede wszystkim rozbudowa istniejącej bazy szkoleniowej, to przeszkolenie ponad dwa i pół tysiąca osób, to nawiązanie jakościowej współpracy z instytucjami, które mają podobny profil jak Eksperckie Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa, to stworzenie podwalin edukacyjnych pod nowo tworzone wojska obrony cyberprzestrzeni.
To pozyskanie zaawansowanego cyberpoligonu. Szanowni Państwo, podsumowując, Eksperckie Centrum w liczbach i faktach to instytucja, która jest w dwóch lok-, w dwóch lokalizacjach. W Warszawie, przy Wojskowej Akademii Technicznej, gdzie oferowane szkolenia dedykowane są przede wszystkim dla żołnierzy i pracowników N C B C i jednostek podległych. To Wałcz, gdzie jeden z wydziałów na terenie Setnego Batalionu Łączności przygotowuje cykle, cykle szkoleń dedykowanych na potrzeby wojsk operacyjnych. To również, to również dwa i pół tysiąca osób do przeszkolenia. To ponad pięćdziesięciu wykładowców. To praca we wszystkich systemach teleinformatycznych resortu, ćwiczenie na wirtualnym poligonie, to współpraca z ważnymi korporacjami dostarczającymi rozwiązania I T dla resortu, takimi jak chociażby Cisco czy Microsoft. To współpraca z uczelniami wojskowymi i z jednostkami eksperckimi realizującymi i zajmującymi się obszarami pokrewnymi do tych, których będzie funkcjonowało eksperckie centrum. To również współodpowiedzialność za tworzenie Wojsk Obrony Cyberprzestrzeni poprzez zapewnienie wyszkolenia kadr. Szanowni Państwo, kończąc, jeszcze raz składam serdeczne podziękowania wszystkim, którzy przyczynili się do powstania Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa. I ze swojej strony, jako dyrektor Eksperckiego Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa, dołożę wszelkich starań, aby Polskie Eksperckie Centrum Szkolenia Cyberbezpieczeństwa, Polish Cyber Security Training Center of Excellence, stało się marką nie tylko w kraju, ale, ale również wśród naszych partnerów, sojuszników w ramach NATO i Unii Europejskiej. Dziękuję.